Cześć, witam serdecznie na moim kanale i zapraszam na kolejny odcinek z gry Syphon Filter 3. Będziemy sobie kontynuowali misję z poprzedniego odcinka, gdzie gramy Lian Xin i zostaliśmy przetransportowani z śmigłowcem w kolejne miejsce, gdzie musimy wykonać kolejne zadanie, a jakie to będą, to już patrzymy. Mission Objective: Assassination Commander Silvers, czyli musimy jakiegoś komandora załatwić oraz dać antidotum 6 Aborigines, inżynierom, coś takiego. Coś o tym chodzi. No i ta misja odbywa się cały czas w Australii. Zatem zacznijmy sobie już bez zbędnego tutaj przedłużania, tylko zobaczę, jakie mam tu bronię. Ja Was oczywiście zachęcam do subskrypcji mojego kanału, żebyście byli na bieżąco z tą grą retro, jaką obecnie nagrywam. Dobra, skupmy się, bo już tam widzę, że jest jeden przeciwnik chyba tutaj na wieży, ale ja mam tą broń fajną, którą mogę strzelać przez ścianę, patrzcie, pyk. Po cichutku dostał w głowę elegancko. Dobra, tu już następny. Szybko. Kurczę, ale on jest w ruchu i trochę ciężej go trafić jest. Dobra. Pięknie dostał, dobra, kolejny przeciwnik. Tylko teraz prawdopodobnie będę tutaj musiał chodzić, o, być może w tych budynkach będą właśnie te osoby, które muszę właśnie dać te antidotum. A poczekajcie w ogóle, wezmę mapkę. Aha, location unknown, czyli nie wiadomo gdzie. Chodzę i szukam sam. Muszę znaleźć, o, już jeden tu widzę chyba jest w środku, patrzcie. Zaraz wam pokażę. Tutaj widać go, dobra, jest. Jest jeden, ale też idzie przeciwnik, dobra, uważajmy. A wiecie co? Paralizatora na nim użyję. To jest w miarę cicha. Ojejku, on tu idzie, no. Dobra, dobra. Poczekajmy. Chcę troszeczkę podziałać, że tak powiem, po cichu. O kurcze. Flak jacket ma. Kamizelkę kuloodporną. <laughs> Dobra, ale mam tą broń. Gdzie on jest? Poszedł w tamtą stronę. Wolę tutaj sobie oczyścić teren, wiecie. Tu jest. Oczyścić teren i mieć święty spokój. Dobrze, kolejny jest wyeliminowany. Wchodźmy do środka. I uratujmy go. Dobra. I co mam zrobić tutaj? Okej.
Thank you.
Nie ma za co. Dobra, jeden, to nie są jacyś inżynierowie, to jacyś tak wyglądają jacyś tubylcy, bym bardziej powiedział. Dobra, czyli zostało nam jeszcze 5. Czekajcie, w dobrą stronę idę? Chyba nie, chyba w tą stronę. Trochę mam chrypę, jeśli tutaj będziecie słyszeć taki trochę mój głos zmieniony, no to wybaczcie mi to, ale jestem trochę chory i kiedy nagrywam ten odcinek.
Ale nie na tyle, żeby po prostu nie nagrać odcinka kolejnego. Tak mnie ta gra wciągnęła. Dobra, ale wróćmy do gry. Tutaj nie ma nikogo. Ciekaw jestem, gdzie oni będą poukrywani tylko. Oho, o kurczę. Cholercia. Dobra, szybko. Spokojnie. Dobra, zginął elegancko. O nie, patrzcie, Fate było. Mission Fate, usłyszał mnie chyba. Dobra, już nieważne, nie będę wam to pokazywał. Po prostu przejdziemy sobie do checkpointu. Ale chyba mnie usłyszał. No nic, jeszcze raz. O, tu jest w środku, patrzcie, nawet nie wiedziałem. Dobra, spokojnie. Aha, dobra, tu się schowałeś, co? Już ci pomagam.
Thank you.
Thank you. Jakiś trochę inny akcent ma. <laughs> Dobra. Jakiś kij baseballowy, co to leży, nie wiem. Kolejny go. I bym go ominął, widzicie? Wcześniej go ominąłem chyba. Dobra, szukamy kolejnych. Nie wiem w sumie, czy ja nawet dobrze idę. Kurka wodna, powiem szczerze, tak do końca nie wiem, w którą stronę mam iść, czy ja dobrze idę w ogóle. Czy to był chyba tutaj? Po prostu biegnijmy sobie, no i poszukajmy tak, w ciemno. Strzałka niby kieruje mnie w tą stronę, być może gdzieś. Ale nie, jest kolejny tutaj, dobra. Patrzcie, czy kurczę, już będzie trzeci. Myślałem, że będzie gorzej. Ciężej. Zostało trzech.
Thank you.
Mamy checkpoint, ale ja i tak zapiszę grę. No i dobra, tutaj jest. Słuchajcie, tutaj chodzi. Kurczę. Ojejku, zdążyłem czy nie? Akurat wezwał chyba posiłki. Ciekawe, czy mi się udało. A to wygląda, że chyba nie zdąży zawiadomić. Bo bym miał tu pewnie problemy. Dobra. Udało mi się. No szukamy kolejnych. Zostało nam jeszcze chyba trzech. Ale patrzcie, tu gdzieś jest. On tu tak jakby był w podziemiach gdzieś. Kurczę, mnie nie zauważył. Patrzcie, ale on też tu to mi też pokazywało tutaj przez chwilę. Dobra, w sumie sam nie wiem. Dobra, zapiszę grę po prostu na... Ojejku, nie, nie, to są jakieś kody do gry, no ale ja nie używam tutaj kodów.
Dobra, tutaj jest wieża strażnicza. No i kurczę, on gdzieś tutaj jest. Dobra, jest tutaj, widzę go. W tej misji widzę, że musimy działać po cichu nawet. Dobra, dobra, jest zlikwidowany. Szukamy kolejnych, gdzie oni są. Tutaj jest pusto. Może tutaj, co? Nie, tutaj chyba byłem. Ale podejrzewam, że jak tutaj była wieża strażnicza, <laughs> przepraszam. To być może tu jest, ale albo i nie. Nie, no tutaj nie mamy. Dobra, a wiecie co tam gdzieś widziałem, jak właśnie ten load game robiłem? Dobra, jest następny. Mam go. To tam było tak dwóch, oni tak na muszce chyba byli wzięci. Tylko gdzie to było, nie wiem, o to chodzi. Dobra, wchodzimy do pomieszczenia. Nie, tutaj też chyba nie ma. Kurczę, no. No to jest chyba początek misji, to była ta ciężarówka. Tak, to nie. Dobra, jeszcze raz, lecimy w tę stronę po prostu. Lecę po prostu przed siebie, już nie wiem, może gdzieś tutaj będą. Musimy trochę tutaj pochodzić, poszukać ich, wiecie, bo... Jest! Dobra, jest, jest. Tylko teraz tak, patrzcie. Tu jest chyba... Nie, jeden przecinek jest, myślałem, że jest dwójka. Ale wiecie co? Skorzystam chyba tym razem ze snajperki. Dobra, spokojnie. Kurczę. Idzie, szybko zmieniaj broń.
Commander, we have an intruder.
Niech to szlak, no nie... A. Complete? Poczekajcie. Uratuję ich najpierw.
Thank you.
Dobra.
Thank you.
Thank you, thank you. Dobra. Dobra, słuchajcie, no udało nam się. Ale jeszcze gdzieś jest jeden, jeszcze gdzieś jest jeden skryty. To jeszcze nie jest koniec misji. Pytanie brzmi, w którym on budynku jest teraz? Dobra, no szukajmy sobie. Podejrzewam, że on gdzieś jest w budynku, ale... Tylko w którym? Gdzieśmy się pochowali. No niby trochę patrzę na tą strzałkę tam na mapce, widzicie, ale... Nie, tu już nie mogę iść. Po prostu tu gdzieś muszę szukać. Kurde, mi to gdzieś tutaj wcześniej pokazywało. No teraz nie pokazuje. Gdzieś mi się skrył, no. Z ostatnim zawsze jest problem.
Ze znalezieniem go. Zauważyliście? Zawsze tak jest. W tego typu grach. Chyba że coś tam się uda fartownie. No i teraz... Nie, tutaj nie mogę iść, dobra. Tu nic nie ma. No gdzieś musi być jakiś budynek. Jakiś budynek on po prostu ominąłem prawdopodobnie. Nie dobrze, jak nie jest zaznaczone mamy. Nie zaznaczone mamy po prostu, gdzie się znajduje nasz cel misji jakiś. No wtedy właśnie latamy tak w kółko i szukamy. Kurczę, za cholerę nie wiem, gdzie to się znajduje, no. Pójdę tutaj, ale to początek misji, to nie tutaj jest. Tu była kamizelka chyba. Tak. To była kamizelka. Na pozór łatwa misja wcale nie jest taka łatwa. Dobra, może tutaj coś ominąłem, już sam nie wiem. Tu go nie ma, dobra, tutaj mogę wejść. Nie, tutaj nie ma wejścia. To tutaj był to na początku misji, to akurat pamiętam. Może tutaj, co? Nie, no tutaj też nie ma, no. Może tu. Też pusto. Dobra, kolejne budynki. Tutaj nie ma. Cholercia, no, gdzie się schował, no. No niby tak... O, czekajcie, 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 tam jakiś przeciwnik chodzi. Może jestem w dobrym miejscu. Trochę się zbliżę. Chodzi tam, więc może idę w dobrym kierunku. Sam nie wiem. Tak wychodzi, jakbym tutaj nie był. No ale już sam nie wiem, no tutaj nic nie ma jednak. Chyba po prostu chodzi, może ja go po prostu ten przeciwnika ominąłem. Kurde, no gdzie to jest, no. Już dawno pewnie tą misję przeszedł, to tak to muszę szukać. Czekaj, w ogóle spojrzę na mapkę.
Powiem wam, że można się tu zamotać, naprawdę. Jest tego sporo, dużo. Tutaj też nie ma go, no. Ja cię kręcę, no. No jeszcze raz tą mapkę zerknę. Ojejku, dobra, polecę prosto i tam chyba w lewo. A patrzcie, tu jest jakieś przejście, pa, pod ziemią, ono ma. Tu jest, ojejku, no dobra, skąd miałem to wiedzieć, dobra.
Thank you.
Dobra, mamy wykonanie misji. Dobra, wykonaliśmy to pierwszą... Dobra.
Leon, there's a small force moving towards your location. They seem to be closing in on you.
Damn! They found Weisinger. I'm on my way there now. I'm going to steal a truck and try to find them there.
Dobra, doszła nam nowa dyrektywa do wypełnienia, czyli to Stitch a truck and get back to the L2. Dobra, musimy jakąś ciężarówkę porwać, tak powiem, oraz ewakuować się chyba do punktu, tak zrozumiałem, do punktu ewakuacji, po prostu. Tam jest ciężarówka, dobra, czyli tutaj w lewo muszę skręcić. Dobra, gdzieś tam tą stronę, pewnie którąś z tych ciężarówek, co tam mieliśmy, wiecie. Ona gdzieś tam, czyli jeszcze muszę trochę tutaj jakoś tak, coś takiego, dobra. Pod takim kątem. Dobra, biegnijmy sobie, poszukamy. Te wszystkie zlikwidowałem, więc nie powinienem na razie mieć żadnych przeciwników, przynajmniej na razie. Dobra, jest ciężarówka, ciekawe, czy to o to chodzi. Tak.
Got it.
I co dalej? Dobra, przeciwnicy. Ale ich tu leci, dobra, skupmy się. Nie mam czasu nawet zmienić pistoletu zbytnio. Na lepszą broń.
Może teraz szybko, dobra. I co? Czekajcie, zapiszę sobie. A, koniec misji chyba. Akurat zapisałem. Dobra, obejrzyjmy, pewnie filmik będzie.
Maggie, Weisinger's gone. Can you track her?
No, and there's more reinforcements heading your way. Blast, you don't have time to go after her.
It's okay, she left me a disc. It should have all the data on Siphon and the consortium that we need. Radio Gabe and tell him I'm heading to DC. I'll relay the data to you en route. Lawrence can start downloading in about 20 minutes.
Copy. Relay satellite is ready to go.
Dobra, słuchajcie, skończyliśmy sobie dosyć szybko tą misję. I pewnie gdybym tak nie chodził tam zbyt długo, nie szukał tych przeciwników, do wyleczenia, to pewnie byśmy skończyli bardzo szybko tą misję, no troszkę się to wydłużyło. No i tradycyjnie zobaczymy, co będzie w kolejnym odcinku i będziemy kończyć na dzisiaj, ale to za chwilkę. Pyk i popatrzmy, pewnie będzie jakiś filmik i nowa misja. Wprowadzenie do następnego odcinka.
Now, can you tell me why it is, Mr. Logan, that every agent, every witness who can corroborate your testimony is either dead or missing?
I'm telling you the truth.
I have a different version of the truth for you. There is no conspiracy, no arms consortium, only a traitor acting alone or with his friends.
No, you're wrong.
You let Romer escape in Costa Rica because he was working for you. You killed Benton, Stevens, Jason Chance, and Teresa Lippan because they stood in your way.
Ostra rozmowa.
You, Mr. Logan, are guilty of treason, terrorism, and murder.
No, you're wrong. Gabe is telling the truth.
I don't understand. My records seem to indicate a coroner's report states...
Teresa was injured, not killed.
We knew that whoever was behind the agency would be watching us closely. I faked my death so that I could investigate without interference.
I see. Forgive me if I seem some surprised. Very well. You will understand if I wish to hear what Miss Lipan has to say in private.
Of course.
Now, before we get to your extraordinary resurrection, I'd like to get some background information.
Sure.
How did you become involved with the agency?
Well, I joined the ATF right out of college. My first mission came when the FBI discovered a survivalist compound in northern Montana, and I was given the task of advanced recon.
Będzie chyba nowa postać.
I hadn't been in the ATF long, and I was still pretty green, but I knew the area surrounding the compound and was put on point.
Dobrze, słuchajcie, będziemy sobie kończyć już w następnym odcinku. <laughs> Przepraszam, będziemy sobie grać następną misję w kolejnym odcinku.
Ale tu jest chyba Teresa, czyli to mamy kolejną jakby retrospekcję z tego, co widzę. Teresa Testimony from Congressional Record. Dobra, na chwilkę sobie zobaczmy.
I repeat, agents under fire, requesting immediate assistance.
Where's that backup?
Right here.
Who the f—
ATF. Give me a sit rep.
Glad you came along. We got hostile militia forces in the service up ahead.
They've had us pinned down for almost an hour.
3 agents are already down. We need these snipers taken out.
Leave it to me.
Be careful.
Dobra, słuchajcie, będziemy sobie tą misję już grali w kolejnym odcinku. Czy ja nie wiem, czy ja dobrze zrozumiałem, że my gramy po prostu Teresą. Ale przecież Teresa zginęła w drugiej części gry. No ale to jest chyba jakaś retrospekcja, wiecie, także to jest jakieś wspomnienie, on tam opowiada. No i na tej sali rozpraw tam dość ostro było, Gabe Logan jest oskarżany praktycznie o wszystko, co się wydarzyło. Tam ta rozmowa taka, tu mamy kolejną retrospekcję i będziemy grali tutaj chyba właśnie z innymi agentami. Ale to już będziemy w kolejnym odcinku, dobra, bo się rozgadałem. Słuchajcie, na tym skończymy na dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam się podobał ten odcinek. Jeśli tak, to polubcie, udostępnijcie, napiszcie jakiś komentarz. No i subskrybujcie mój kanał, będę wdzięczny. I do zobaczenia już niebawem. Cześć!